Witajcie w kolejnym filmie. Jest ze mną Tomek. Cześć Tomku.
Witam.
Rogi koło Krosna i Wojnicz.
Witam ponownie.
Tomka możecie kojarzyć z filmu o Fiacie 125P. To jest twoje kolejne cacko.
Tak, tak, kolejne dziecko.
Fiat, twoje kolejne dziecko. Fiat 128 Sport.
8 Sport. Tak.
Opowiadaj, co to za samochód i dlaczego go masz.
To jest, tak, to jest samochód, na który <laughs> zachorowałem jako małe dziecko. No nie wiem, ile mogłem mieć, 7-8 lat. Mój tata też prowadził warsztat i kolega przyjechał do niego takim samochodem. Był to jakiś 85, 4 rok, no to wszyscy, którzy pamiętają PRL, to wiedzą, jakie wtedy auta jeździły. I po prostu ten samochód robił na mnie takie wrażenie, że dzisiaj zobaczenie jakiegoś, nie wiem, Ferrari czy <laughs> Lamborghini chyba aż takiego wrażenia nie robi, jak ta sylwetka z tego samochodu. Samochód nie jest jakiś <laughs> z nazwy sport, ale ze sportem może nie ma nic za wiele wspólnego, bo to silnik jest 1100, tyle że po prostu już na wałku rozrządu w głowicy. Dość to taki jest sprytny, no kojarzą go, ten silnik kojarzą, więcej ludzi kojarzy z zastawy. Jest to całkiem podobna konstrukcja, troszkę zmienione są kolektory, ma więcej troszkę koni. No ale ja po prostu zakochałem się w tej sylwetce, tej właśnie, szczególnie tylna linia nadwozia.
To chodźmy od razu, będziemy opowiadać.
Tak, po prostu samochód ten produkowany był przez krótką chwilę, bo to od 7.1 do 7.5 i później nie wiem dlaczego konstruktorzy zniszczyli <laughs> jego piękny wygląd i zrobili 3P. Na pewno znawcy wiedzą, że zrobili trzecie drzwi tak zwane z tyłu, trzy porti. No i po prostu moim zdaniem jego urok już wtedy <laughs> zniknął. Cały urok jego jest, myślę, w tym tylnym nadwoziu. Znaczy mnie się tak podoba. Mówię, no jest to samochód nie jakiś może rewelacyjny jakoś konstrukcyjnie, ale mówię, no to typowo zakochałem się w jego wyglądzie. I od dziecka po prostu planowałem, żeby go mieć, kupić. Prób było wiele, naprawdę. Prób było wiele, jeszcze za czasów szkolnych jakieś tam były próby, ale no powiem szczerze, no, zawsze to był samochód poza moim zasięgiem finansowym.
Do tej opowieści może otwórzmy sobie, oglądnijmy sobie silnik.
Silnik.
A jak sport, no to oglądamy silnik.
Tak, oglądamy silnik, jak sport, to niech będzie sport.
Czekaj, przejdę sobie z tamtej strony.
Tak jak mówiłem, no. Jednostka nie jest zbyt potężna. Zakładają tu różne silniki, szczególnie najbardziej modne to było zakładanie tu 1.4 turbo z Fiata Uno, ale mówię, no to można się było bawić tak kiedyś, ale dzisiaj no szkoda już niszczyć, bo po prostu co oryginał, to oryginał, no.
Ja, czekaj, bo nie Nie złapałem, czy my powiedzieliśmy, że to jest rok 75.
75 rok, ostatni rok produkcji 1.1, tak, tak.
Tak, silnik 1.1.
Mam docelowo tutaj plany takie, że mam drugi silnik, bo te Fiaty były z silnikami 1.1 i 1.3.
Coś mocniejszego chcesz rzucić?
No i chciałbym sobie zbudować taki 1.3. Mam po prostu już bazę i taki silnik powstanie, tylko jak zwykle jest dużo projektów, ale ten chyba przez tą zimę mam nadzieję go zbudować. Żeby to tak, wiadomo, że to nie będzie nigdy rakieta, ale coś tam będzie może jeździł lepiej.
Mhm.
Może jakiś sportowy wałek, może jakiś się zmieni gaźnik, ale mówię, no już się trzymam oryginału, nie żadne wariacje typu jakiś współczesny silnik nie wchodzą w grę, no bo mówię, no to już jest auto 46-letnie, to już nie pasuje takich rzeczy robić.
Okej. Mhm. Koło zapasowe tutaj zawsze było, tak?
Koło zapasowe tutaj jest zawsze, no bo to jest, mówię, podobna konstrukcja jak, znaczy konstrukcja, no to jest Fiat 128, zastawa, no to jest, układ jest identyczny.
Dosyć ciekawy patent też. Mhm. Bagażnik ma duży?
Bagażnik jest utrudniony do niego może dostęp, ale tak, otwiera się go z zewnątrz.
Zobaczmy do niego. Otwiera się go z zewnątrz, tak? Mhm.
No taki, powiedziałbym, przyzwoity.
No taki.
Wiadomo, że no, <laughs> szafy nie przewiezie, bo jest mały otwór.
Tak, no tu jest ten otwór, nie? Taki mały.
No ale mówię, no zrobili później to 3P i na pewno był bardziej funkcjonalny, ale kurczę, no moim zdaniem już wygląd nie jest to samo, tak.
No dla ciebie to już nie jest to samo, tak? A tu sentyment na pewno gra.
Sentyment miał być do tego, tak.
Dobra, wsiadamy.
Wsiadamy i pędzimy.
Pędzimy, przejedziemy się nim. Możesz jeszcze opowiedzieć, jak wsiądziesz, o tym, co tutaj w środku.
W środku, no to jak na lata 70., to myślę, że deska w miarę <laughs> nowoczesna, z obrotomierzem, z wskaźnikiem temperatury, taki, no mówię, wszystko miało taki aspekt sportowy, miał aspirować do sportowej jazdy.
Mhm. Mhm.
No są takie, poprzedni właściciel jakieś takie radio wsadził, no.
No okej, no to też jakieś pewne rzeczy.
Myślę, że kiedyś to tak, myślę, że doprowadzę to do ładu, ale mówię, jest tych samochodów więcej, to trzeba po kolei.
No tak. Dobra, to co, odpalamy go i przejedziemy się.
Odpalamy i jedziemy.
Proszę bardzo. Dobra, to ty nawracasz, ja zaraz wsiadam. Dobra. To jedziemy.
Powiedz mi, jak ten silnik się zachowuje 1.1 na drodze.
To jest, powiem szczerze, że on jest taki no na pewno zwinniejszy może niż silnik w dużym Fiacie, nie? Jest no, konstrukcja nowocześniejsza, no. Na pasku rozrządu już wiadomo. No dużo tych aut wykorzystywali w sporcie, bo mały, zwinny, wiadomo, że nieduża masa, nie zawsze moca. No takich do tych wyścigów górskich często jeździły, no bo były takie, no, na pewno lepiej się prowadzi.
A ścigasz się też nim? W wyścigach?
Też.
A jaki masz klucz, jak wchodzisz do garażu i chcesz wybrać, którym Fiatem jedziesz? Czy 128 Sport, czy 125P?
To jest właśnie, to jest dziwne, no. <laughs> Teraz na przykład powiem szczerze, w tym sezonie chyba więcej pojeździłem 128.
Okej.
Ale bo w 125 był schowany, ale wyciągłem go, żeby się po prostu nie obraził, <laughs> że jest nieużywany.
Okej. <laughs> No tak.
I myślę, że resztę sezonu będę teraz jeździł 125, czy jakieś zloty, czy coś, bo ja mówię, no zawsze twierdzę, że auto musi jeździć.
Dobra. Mhm. No tak, to na pewno.
Musi jeździć, no nawet tego Fiata po zimie, bo w zimie, wiadomo, nie jeżdżę w zimie nim, no to po zimie jak odpalam, czy no to każdy wie, kto ma takie auto, że pierwszy kilometr to się zdaje, że po prostu, że koła kwadratowe, jakieś takie to wszystko, dopiero po zrobieniu 100-200 kilometrów to wszystko zaczyna z powrotem jeździć tak, jak ma jeździć, tak.
Funkcjonować. Dobra, a powiedz mi teraz, kiedy go kupiłeś?
Tego kupiłem w tamtym roku, w 20, tak, w Poznaniu go kupiłem.
Okej, w 20. Nagrywamy to 2.21.
Tak i
I to był pierwszy twój 128?
nie, to już jest drugi. Pierwszy kupiłem sobie w roku 17. Kupiłem go tak po prostu o, z miłości, ale był w kiepskim stanie blacharskim był.
Okej.
Uruchomiłem go, jeździłem nim, też byłem na paru zlotach, ale robię przy samochodach, to mam świadomość, że jakbym go rozebrał, ewentualnie wypiaskował, to mógłby zostać druszlak z niego. Także doszedłem do wniosku, że sprzedam, dołożę, kupię tu już bazę zrobioną.
Okej.
Ciekawostką jest, że pojechaliśmy po niego drugim samochodem i wróciłem z Poznania na kołach. Gdzie tak, poprzedni właściciel pytał się, gdzie mamy lawetę, a mówimy, że po prostu będziemy jechać na koła.
O, aż z Poznania.
No mówi, Krosno, z Krosna. Myślał najpierw, że z Odrzańskiego, tam jest niedaleko. Ja mówię, nie, to w Bieszczadach. Także całą Polskę żeśmy przejechali na strzał bez żadnych po prostu przygód. I od tego czasu jeżdżę. No mówię, muszę jeszcze zrobić sobie po swojemu silnik, no bo to już jest taka tradycja, że jak sobie kupuję samochód jakiś stary, czy to muszę sobie ten silnik zrobić tak, jak chcę, po prostu.
Mhm. Jak chcesz. Robisz sam.
Robię sam, tak. I tak, robię mechanicznie wszystko sam i po prostu tak jak mam zrobiony silnik w Fiacie, wiem, że siądę, pojadę i zrobiłem dużo kilometrów i nigdy mnie nie zawiódł ten Fiat.
Mechanicznie robisz?
No jak jest ten Fiat z silnikiem 1.3 jest zrobiony już tak troszkę lepiej, to on bardzo przyzwoicie jeździ. On jest zwinny, to już jest inna konstrukcja, już z przodu MacPhersony, także tak do takich jakichś krętych dróg, czy jakieś takie wyścigi górskie, to one radziły sobie, bo to, tak jak mówię, no nie musi mieć 2 litry pojemności, żeby dobrze jechał.
Mhm.
Tu jest malutka masa, ten samochodzik jest, on waży gdzieś koło 800 kilo, czy 700 kilo,
Ile on waży mniej więcej? Mhm.
także to, no mówię, te 1300 jak był zrobiony, miał te 75 koni, to całkiem przyzwoicie sobie radził.
Okej.
Na pewno objeżdżał większe samochody. To trzeba było się cofnąć do tych czasów. Jeżdżą Warszawy, Fiaty, Skody, jakieś Syreny i nagle taki samochód o takiej sylwetce, to wtedy zdawało mi się, że to jest coś niesamowitego. No. Dzisiaj mówię, dzisiaj jak auta są różne, to dzisiaj nawet jakieś, nie wiem, Ferrari nie robi takiego wrażenia, jak wtedy na mnie zrobił ten Fiat.
Mhm. No tak, z sentymentem się nie dyskutuje.
Z sentymentem się nie dyskutuje, dlatego mówię, no zawsze chciałem, mówię, są lepsze auta, wiadomo, można kupić, nie wiem, Mercedesa jakiegoś, nie wiem, będzie miał mocniejszy silnik, czy... Ale jednak te Fiaty lata 70. to jest dla mnie coś takiego chyba najpiękniejszego, te sylwetki.
Mhm. No tak, lata 70. Fiat, no na pewno.
Lata 70., tak.